Ring poziomu trzeciego nagrywany już w ciemności po zawodach. Tutaj na początku była próbka pomarańczy w puszce. No i ta puszka pachniała mocno właśnie w tym miejscu, w tym obszarze. Psy łapały stożek trochę na lewo albo trochę na prawo od tej próbki, więc wydaje mi się, że ona wcale takiego dużego stożka nie dała. Możliwe, że zapach został wciągnięty pod to metalowe coś. Tutaj było to wykluczone, usunięte, żeby Wam ułatwić na sam koniec. Tutaj była pomarańcza, która dała bardzo dużą kumulację tutaj w tej dziurze. I psy przechodziły często nosem obok tej puszki, jej nie oznaczały, no bo były w tej kumulacji, no ale końcowo znajdywały, oznaczały. No i tutaj był goździk schowany w tym miejscu. Ta próbka poszła mocno do góry, ale osadziła się też tutaj, tutaj i psy łapały stożek właśnie w tym miejscu, albo tutaj też mocno i niektóre zgłaszały tak, jakby była wyższa niż w rzeczywistości była, bo była dla większości psów dostępna. No tylko trzeba było się oprzeć na tym metalowej barierce i dla niektórych psów to było trochę straszne, szczególnie jak tutaj przyjeżdżały pociągi, no i ta cała konstrukcja tej obrotnicy się trochę trzęsła, w sensie były takie wibracje. Natomiast końcowo psy sobie tutaj bardzo dobrze poradziły.
Dobrze, jeśli chodzi o ten ring, no to tak naprawdę tutaj ta próbka na dole, tu dokładnie, no i tamta na środku nie sprawiały żadnych problemów. Jeżeli jakaś próbka sprawiała problem, no to ta w środku, ponieważ pies musiał tutaj wejść, wsadzić głowę, no i próbka była tutaj w środku. Więc ta była taka najbardziej problematyczna, ale tak jak mówię, jeżeli pies już wszedł do środka i przewąchał tamtą ścianę, to raczej dopracowywał.
Ring z poziomu trzeciego, który był hardkorowo trudny. 3 próbki. Tutaj mamy goździk przyczepiony w puszce. Tutaj mamy cynamon schowany w puszce i tutaj jest pomarańcza przyczepiona na dole. No i co? <laughs> Bardzo trudny ring. White Dog robił na 2 godziny przed... Nie, White Dog robił o godzinie 12:30, o 13:30 mniej więcej zaczęły pracować psy. Prawdopodobnie ta próbka poleciała nam i zrobiła ogromną kumulację tutaj. Większość psów tutaj bardzo mocno pracowała, tu była fałszywka w jednym miejscu. No tutaj nie ma w ogóle próbki. Więc przypuszczam, że ten cynamon stworzył nam ogromną kumulację tutaj. Ta próbka nie stanowiła problemu, była bardzo łatwa. Ta próbka też była całkiem trudna. Zapach się osadził najbardziej na tych zielonych nóżkach. I jak psy powąchały tutaj te nóżki albo ten patyczek, to znajdowały to bardzo szybko. Pracowały dużo też tutaj, na tych kołach, to już było poza ringiem. Natomiast nie przypominam sobie, żeby jakiś pies stąd poszedł od razu tutaj. Raczej to wyglądało w taki sposób, że psy też tutaj pracowały na tych nogach metalowych.
Że psy przyczepiały się do tej nogi albo do tej i sobie zbierały z powierzchni, bądź wchodziły pod i tu łapały stożek. Bardzo trudny ring, 4 psy go zrobiły na 12 bodajże. No, także kiedy White Dog pracował, to nie było tutaj takich zmian w zachowaniu, jak w przypadku psów, które już startowały. Lexi bodajże, nie pamiętam już, ale wydaje mi się, że stała tutaj na łapkach tylnich i przed nimi się wsparła na ławce i oznaczyła to w taki sposób.